Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku gra od wydawnictwa Piatnik. Jest to gra pod tytułem Wenecja dwa tysiące dziewięćdziesiąty dziewiąty. Jest to gra, w której gracze od dwóch do pięciu powyżej ósmego roku życia będą starali się uratować jak najwięcej cennych skarbów z tonącej Wenecji. Także zobaczcie, jak prezentuje się ta gra logiczna od wydawnictwa Piatnik i za chwilę wracamy. Tak prezentuje się gra po rozłożeniu. Jak widzicie, musimy złączyć takie cztery plastikowe części, które stworzą nam planszę. Na to umieszczamy kafelki. W każde takie miejsce na kafelek ma takie rowki na rogach, co umożliwi nam proste odwracanie tych kafelków podczas gry. Jeżeli gramy w dwie osoby, będziemy troszeczkę grali na mniejszym kafelku, obszarze i troszeczkę tych kafelków będzie mniej. Następnie gracze biorą e, wszystkie elementy w swoim kolorze, czyli e, pionki. W zależności również od ilości graczy, taką ilość pionków e, swoich takich odkrywców gracze muszą wziąć. Ja pokażę Wam rozgrywkę dla trzech osób. Także każdy z graczy bierze cztery takie pionki i umieszcza je losowo na czterech e, różnych płytkach, czyli na różnych wartościach, w tym jedna taka płytka może być platformą. Jak widzicie, właśnie mamy płytki z budynkami, z różnymi numerkami, na różnym kolorze oraz platformy. Te kafelki będą systematycznie zatapiane, czyli to są części Wenecji, które będą znikały pod wodą. Platformy są kafelkami bezpiecznymi, które nie zatoną. No i dobra, każdy z graczy dostaje na początku gry odpowiednią liczbę kart na rękę, w zależności oczywiście od liczby graczy. I e, sugeruje się, żeby te karty ponumerować sobie, tak poukładać zgodnie z wartością rosnącą, czyli od trójki do x. W grze najniższą e, wartością na karcie jest trójka, najwyższą e, x. I jak widzicie, e, tutaj mamy również kafelki z dwójką, tutaj te kafelki również nie zatoną. Gracze otrzymują również dwie karty gondoli. Są to karty specjalne, o których za chwilę powiem. Gracze otrzymują odpowiednią liczbę pieniążków, w zależności od liczby graczy. Bierzemy skarby, które będziemy zdobywali podczas gry i możemy zaczynać. Gra w swoim ruchu wykonuje trzy czynności. Dwie pierwsze są to czynności nieobowiązkowe, trzecia jest obowiązkowa. Pierwszą możliwą czynnością w swoim ruchu jest to poruszenie swojego tutaj odkrywcy. Gracz może poruszyć swojego odkrywcę w dowolnym kierunku o dowolną liczbę pól, czyli na przykład żółty może poruszyć sobie po skosie tutaj, bądź też po długości tutaj. Oczywiście nie może przeskakiwać nad innymi pionkami, czyli musi się tutaj zatrzymać. Jeżeli na przykład ten kafelek byłby zatopiony, no to też również przez taką wodę nie może przeskoczyć, musi się zatrzymać na kafelku przed tym zatopionym kafelkiem. Gracze mogą tutaj w tym, w tym wypadku podczas tej czynności wykorzystać kartę gondoli. Zagranie karty gondoli podczas tego ruchu pozwala nam przenieść swojego tutaj jednego z tych odkrywców na dowolne pole na planszy. Kolejną możliwą czynnością w grze, nieobowiązkową, jest to zakup skarbu. Gracz będzie mógł zakupić skarb na kafelku, który stoi. Gracz na przykład pomarańczowy stoi na czarnej siódemce i chciałby kupić czarny skarb. Gracz zawsze płaci o jeden, jedną monetę więcej niż jest monet na tym kafelku. W tym wypadku jest, nie ma żadnej monety, więc gracz płaci jedną monetę i otrzymuje czarny skarb, który kładzie przed sobą. Gdyby tutaj była jakaś moneta, gracz musi zapłacić zawsze o jeden więcej, czyli musi zapłacić dwie e, monety. I gracze będą starali się kolekcjonować e, te oto skarby w różnych kolorach. Ostatnią czynnością w swoim ruchu jest to e, akcja obowiązkowa, czyli gracz musi zagrać z ręki jedno, jedną kartę o najniższej wartości, którą posiada. Jeżeli ma kilka takiej wartości, czyli na przykład kilka trójek, musi wybrać jedną z nich, czyli zagrywa trójkę, szuka e, takiego kafelka i odwraca go. Czyli ta część Wenecji tonie. I jeżeli na tym kafelku stoi jakiś, e, jakiś odkrywca, wtedy gracz będący właśnie e, tym, tym odkrywcą może również tutaj wykorzystać kartę gondoli, ratując tego e, odkrywcę, zagrywając taką kartę i wtedy może go przenieść również na dowolny kafelek budynku. Gracze będą tak grali e, e, zgodnie z wskazówkami e, zegara i będą systematycznie zatapiali te, te tutaj Wenecję, aż każdy z graczy zagra swoje wszystkie karty e, z ręki. I wtedy gra dobiega końca i będziemy przechodzić do punktacji. No i dobra, jak wygląda e, punktacja? Gracze będą liczyli teraz punkty za zdobyte e, skarby. Jak to liczymy? E, każdy skarb będzie wart tyle, ile zostało kafelków tutaj na planszy. Jeżeli został nam tylko jeden kafelek w danym kolorze, każdy taki skarb będzie wart sześć punktów. Jeżeli dwa kafelki, wtedy trzy punkty i tak dalej, i tak dalej. Czyli w tym wypadku czarny skarb wart jest trzy punkty. Czy gracz posiadając dwa takie czarne skarby otrzymałby sześć punktów na koniec gry. Teraz gracze zliczają punkty na kafelkach, które, na których stoją ich odkrywcy. Gracze, gracze sumują te wartości tutaj na tych kafelkach, czyli gracz pomarańczowy otrzyma dwa, cztery, jedenaście, osiemnaście punktów za kafelki, na których stoi. Następnie gracze będą liczyli jeszcze punkty za kafelki z X-em, czyli gracze będą mnożyć ilość kafelków razy dwa, jakie pozostało w danym kolorze. Czyli gracz niebieski mnoży ilość kafelków brązowych. Zostało jeden, dwa, trzy, cztery razy dwa. Wtedy otrzymuje gracz osiem punktów za kafelek z X-em. Następnie gracze dosta-, dodają, dostają punkty za pozostałe monety. Każda moneta warta jest jeden punkt na koniec gry. No i gracze dodają te wyniki do siebie i gracz, który zdobył tych punktów jak najwięcej, wygrywa grę. Ok, zobaczyliście, jak prezentuje się gra, jak ona wygląda i muszę powiedzieć, że gra naprawdę prezentuje się wizualnie naprawdę bardzo dobrze. Nie ma jakichkolwiek zarzutów co do wykonania. Mamy bardzo dobrej jakości komponenty w grze i graficznie też jest to wszystko w porządku, także pod względem wykonania jest mocna dycha. Co do samej gry, samej zabawy z, roz-, z rozgrywki. Gra przeznaczona od dwóch do pięciu graczy i muszę powiedzieć, że w każdym wariancie osobowym gra się dobrze w tą grę. Dwie osoby mają mniejszy, mniejszy obszar gry, im więcej graczy, tym jest mniej pionków, także to wszystko zostało fajnie e, wyskalowane i bardzo dobrze to e, działa. Zasady są bardzo proste, naprawdę łatwo ich się nauczyć, nowi gracze szybko pojmują, o co chodzi i wytłumaczenie tych zasad, zapoznanie się tych zasad e, dzięki instrukcji jest bardzo szybkie i szybko możemy wprowadzić właśnie nowe osoby do tej gry. Naprawdę w tej grze trzeba troszeczkę pokombinować, jest dużo logicznego myślenia, musimy zaplanowywać swoje ruchy dzięki tym kartom, które otrzymywaliśmy, otrzymaliśmy. Musimy e, mniej więcej oszacować, co mają przeciwnicy, bo nie wszystkie karty zostają rozdane. Część kart wędruje do pudełka i gracze nie do końca wiedzą, czy jakie, kar-, jakie kafelki zostaną zatopione. Te zatapianie też jest bardzo ciekawe, bo tutaj e, można naprawdę zagonić jakiegoś gracza w zaułek, gdzie nie będzie miał możliwości poruszenia się, zostanie na jakimś kafelku z jakimś numerkiem, możemy zagrać kartę, możemy go e, zatopić, ale nigdy nie jest, nie jest nic niestraconego jest, bo możemy się uratować, e, zagrywając kartę gondoli, także jakiś tam ratunek zawsze jest. Mm, także ja naprawdę bawiłem się tej, przy tej grze bardzo e, dobrze, moi współgracze również. E, było sporo kombinowania. Oczywiście na początku, gdy zaczynaliśmy grę, było sporo miejsca, prawda? Można było te pionki przesuwać e, gdziekolwiek, prawda? Było dużo, dużo przestrzeni, e, łatwo było kupować te skarby, ale im dalej w grę, kafelki zostają Coraz mniej jest tych kafelków, możemy właśnie blokować, już mamy coraz mniejsze możliwości poruszania się tymi pionkami, zakupu, te zakupy już coraz są droższe. Musimy odpowiednio kupować te skarby, żeby zdobyć tych punktów jak najwięcej na koniec gry dzięki tym skarbom. Także naprawdę im dalej w grę, im bliżej końca gry, naprawdę tym jest le-, coraz lepiej, coraz bardziej gracz się tutaj wytęża, jest coraz większe główkowanie i myślę, że naprawdę gracze, którzy lubią gry logiczne, naprawdę ta gra im się spodoba. Ja tej grze dam taką spokojnie siedem na dziesięć, siedem z plusikiem na dziesięć, także jest to dobry tytuł, który warto zagrać. Przede wszystkim też jest bardzo fajnie wykonany. No i możemy grać w dwie osoby, jak i również w pięć osób, także w większym gronie. Także to jest duży, duży plus tej gry, gry i również te zasady są też bardzo e, przyzwoite do nauczenia i łatwe do zapamiętania. Także jak widzicie, bardzo przyjemna gra, bardzo ładnie wykonana, ja polecam, także na dzisiaj to wszystko, a zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Board Games T V.